Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Federacja K S W ogłosiła walkę wieczoru sierpniowej gali, która odbędzie się w Nowym Sączu, a konkretnie w amfiteatrze Parku Strzeleckiego. Na K S W osiemdziesiąt pięć nastąpi unifikacja pasów w kategorii piórkowej, ponieważ Robert Ruchała, czyli tymczasowy mistrz, zawalczy z prawowitym mistrzem Saladinem Parnassem. W dzisiejszym materiale informacyjnym pogadamy sobie o mistrzowskim starciu Polaka z Francuzem. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali moje profile na Instagramie oraz TikToku, na których również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Salahdine Parnasse po gali K S W Koloseum stał się podwójnym mistrzem federacji w kategoriach piórkowej i lekkiej po tym, jak jego walka z Ziółkowskim nie doszła do skutku z powodu kontuzji Polaka. Wiele osób spodziewało się, że zawodnik z Francji będzie chciał pozostać w wyższej kategorii do siedemdziesięciu kilogramów, ale jednak okazało się zgoła inaczej. Salahdine to bez wątpienia jeden z lepszych zawodników kategorii piórkowej w Europie i tak naprawdę nikt poza Danielem Torresem, któremu zresztą Parnasse się zrewanżował, nie był w stanie go pokonać. Aktualnie ma rekord siedemnaście jeden i pokonał większość zawodników z topu rankingów Polskiej Federacji, więc to mówi samo za siebie. Mimo wszystko za dwa miesiące jego rywalem będzie zawodnik, z którym Parnasse jeszcze nie zdążył się skonfrontować, więc zobaczymy, czy Polak znajdzie na niego sposób. Robert Ruchała to zawodnik, który jeszcze parę lat temu toczył walki półzawodowe, a teraz jest tymczasowym mistrzem kategorii piórkowej w jednej z lepszych federacji w Europie. Drogę do walki o pas utorował sobie sześcioma zwycięstwami z rzędu w K S W z takimi zawodnikami jak chociażby Patryk Kaczmarczyk, Damian Stasiak czy Lomali Eskijew. Ruchała jest młody, niepokonany z rekordem dziewięć zero i co najważniejsze cały czas się rozwija, więc bez wątpienia jest dobrym materiałem na mistrza. Mimo wszystko, aby nim prawowicie został, musi przed swoją publicznością w Nowym Sączu poradzić sobie z bardzo mocnym zawodnikiem z Francji. Zestawienie Roberta Ruchały z Saladinem Parnassem wynika po prostu z drabinki kategorii piórkowej, bo naturalnym jest to, że tymczasowy mistrz walczy z prawowitym posiadaczem tytułu. Okoliczności wypadnięcia Mariana z walki na Narodowym sprawiły, że Salahdine chciał szybko powrócić po tej gali, na której nie zawalczył i naturalnie idealnie wpasowało się to na event w Nowym Sączu. Na pierwszy rzut oka pewnie faworytem bukmacherów i fanów będzie zawodnik z Francji, ale naprawdę Robert nieraz zaskakiwał, więc nie będę zszokowany, jeżeli i tym razem sprawi niespodziankę. Na pewno będzie to dobra bitka godna main eventu gali K S W osiemdziesiąt pięć. Finalny przebieg i rezultat tego pojedynku poznamy już dziewiętnastego sierpnia w Nowym Sączu.
Jak do tej pory poza walką Roberta Ruchały z Salahdinem Parnassem nie poznaliśmy więcej szczegółów odnośnie sierpniowej gali. Oczywiście przed nami jeszcze gala w Gdyni za niecały miesiąc, więc teraz pełne skupienie będzie na tym wydarzeniu i podejrzewam, że dopiero za jakiś czas dowiemy się więcej o gali w Nowym Sączu. Pamiętajcie, że w tygodniu przed oboma wydarzeniami na kanale pojawią się materiały z typowania wszystkich pojedynków z tych gal. Wyczekujcie, bo jak zawsze będę miał dla was dawkę solidnych typów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o walce Roberta Ruchały z Salahdinem Parnassem, która dojdzie do skutku na K S W osiemdziesiąt pięć. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.